Halo, halo, tu Patcug i witam w grze solo, odcinek trzeci, gramy w E T S A dwa, całkiem od początku. Aha, okej, ciekawe dźwięki, um, poczekajcie na chwilę, um, muszę to trochę zmniejszyć. No tak mniej więcej na połowę. Tak. Um. I tak. Dobrze, proszę państwa, gramy w E T S A. A, już lepiej. Aha, to tu inaczej. Aha, racja, F pięć. O, tak, dobrze. No i jedziemy. <clears throat> To jest... Y, dawno już nie było gry solo i tak pomyślałem sobie... Um, mówiłem kiedyś w pierwszym odcinku gry solo, że będzie E T S dwa. A, przemyślałem to, miałem ochotę nawet w pewnych czas, w pewnym czasie, ale w ogóle nie miałem czasu na to, bo zacząłem z nowymi seriami, jak ten Teran, albo y, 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 Quake, czy, czy właśnie takie. What the fuck? No co, no jak ty skręcasz? Boże! Hmm. To jest porażka. A, lol. Sorry za tą małą przerwę, ale już jesteśmy z powrotem, bo musiałem coś zmienić na chwilę. Przejedziemy. Właśnie zmieniłem ustawę em, kierunkowskazów i teraz mamy tak jak chciałem. Jedziesz. Kurde! Dobrze, jedź. Na, ra na razie nie mamy ani swojego tira, ani... Um, ani no firma jest, tylko nie mamy właśnie własnego tira jeszcze i tak dalej.
No, mam nadzieję, że wam się... <laughs> No co mam powiedzieć? No mam nadzieję, że wam się ta seria będzie podobać. Um, jakbyście chcieli, żebym kontynuował tą serię, to dajcie później łapeczkę w górę, albo żebyście już nigdy więcej nie przegapili żadnego odcinka, to po prostu dajcie suba. Dobrze. Dajemy. Dajemy, dajemy. <clears throat> Dobrze, jesteśmy już w mieście, trzeba zwolnić. Mam tempomat włączony, no i dajemy. Dobrze. O lol. Jak daleko tak się ciekawości tu trzeba? A, spoczko, dosyć szybko. No. Dobrze. Dajemy. Hmm. <clears throat> Że zaraz jesteśmy, można tak powiedzieć, przy ku celu. I to też potem będzie, i to jeszcze będzie koniec tego odcinka, jak dojdziemy do celu, bo ponieważ um, to ma być taki mały, taki mały wstęp, żebyście przemyśleli to, czy wam się podoba, czy, czy warto, czy nie. No i właśnie tak. Dobrze, przejechaliśmy jeszcze na żółtym <laughs> całkiem. Siadajmy. Nie widzę, czy tutaj tak nie widzę, bym musiał tak. I tak też widzę.
Dajemy. Dawajcie, szybko, szybko. Dawaj. No. Dziękuję. Dobrze. Ja nie jestem kierowcą idealnym też. Czyli... No. <laughs> Co ja tu, tu. Dobrze. Jedziemy. Hmm. Dobrze. I mamy doskonale i dostajemy kasiorka. No dobra. Ładowanie. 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 Wolol. <laughs> Ale fajna centrala. Normalnie zajebista. Zajebista. <laughs> Dobrze, ziomeczki. Kończymy ten odcinek dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobał. Dajcie lajka, jak wam się spodobał ten odcinek i też dzięki temu lajku, który może dacie, to bardzo mnie wspieracie. I jak już naprawdę nic nie chcecie już opuścić ode mnie albo od Darola, albo razem, to dajcie suba po prostu. No i to był Patcug, to była Gra Solo, odcinek trzeci, taki wstęp E T S-a. No i siema, nara, halo, halo.
What's going on in the world today? It's crazy, yeah, I know.